Wy sobie jaja chyba robicie. Kompiluj? Nie mam pojęcia, jak to. Moment. A, jeszcze raz. Karta sieciowa wykorzystuje zaawansowane sterowniki, umożliwiając uzyskanie dostępu do dowolnej sieci intra. Oprócz tego instaluje się na niej najnowsze oprogramowanie zapewniające bezpieczeństwo pracy w sieci. Poczekajcie. Zawiera podstawowe dane dotyczące konfiguracji dysku oraz dostępnego sprzętu. Kurczę. Konfiguracja układu, konfiguracja dysku, konfiguracja sprzętu. No dobra, zobaczymy, czy będzie działać. Konfiguracja układu, przenieść, konfiguracja dysku, przenieść. I co było jeszcze? Lokalizacja sprzętu, lokalizacja protokół sieciowy, zapora systemowa, lokalizator sieci, system pliku. Jezu! Co? Zawiera podstawowe dane dotyczące konfiguracji dysku oraz dostępnego sprzętu. A, moment, więc lokalizacja. Gromadzi dane niezbędne do konfiguracji sprzętu. Lokalizacja sprzętu, dobra, chyba te trzy. Tak, konfiguracja układu, konfiguracja dysku, lokalizator sprzętu. O, super. To mamy pierwszą gotową. Ekstra. I to jest pod startem. Teraz e, sieć interfejs. Notatki. Obsługa. Karta sieciowa. Karta sieciowa to jest niebieska. Tak, notatki. Karta sieciowa. Wykorzystuje zaawansowane sterowniki umożliwiające uzyskanie dostępu do dowolnej sieci intra. Oprócz tego instaluje się na niej najnowsze oprogramowanie zapewniające bezpieczeństwo pracy. Więc sterowniki i bezpieczeństwo pracy. Moment, włóżmy ją. Ona była pod dwójką, nie, pod dwójką, pod trójką. Kurczę, wolno. Niebieska karta. Ja się, ja się postrzelę za chwilę, no. Niebieska. Sieć. Niebieska karta. Jezus, co jest? Dobra, coś przeklikałem niechcący. Przepraszam was. Chciałem wyjść jak najszybciej z kompa. Wykorzystuje zaawansowane sterowniki umożliwiające uzyskanie dostępu do dowolnej sieci intra. Oprócz tego instaluje się najnowsze programy zapewniające bezpieczeństwo pracy. Mamy, mamy, mamy protokół sieciowy. Sieci, zapora, program interfejsowy, interfejs poleceń.
Lokalizator sieci. pięć musi być na niej programów. Więc tak, zapora, program antywirusowy, lokalizator sieci, protokół sieciowy. I co, interfejs poleceń? Kompiluj. Nie, to interfejs poleceń wyrzuć. Przenieś. Nie. Usuń. Narzędzie administratora. Przenieś. Kompiluj. Kurczę, nie. E, usuń. Interfejs poleceń. Interfejs poleceń. Przenieś. Kompiluj. O rany. Program antywirusowy jest. Zapora sieciowa jest. Protokół sieciowy jest. Kompiluj. Hmm. Zapora sieciowa jest. Lokalizacja protokółu. To jest ich za mało przecież. Zapora, protokół sieciowy, zapora sieciowa, program antywirusowy, interfejs poleceń, system plików przenieś. Nie. Usuń. I to co, sprzęt? Przenieś, bez sensu. Usuń. Dobra, wiecie co, mi to chyba trochę zajmie. Ja wrócę do was, jak to wszystko rozgryzę, bo to za dużo czasu zajmuje. No hej. Hejka, dobra, wracam. Trochę mi to zajęło, chyba z ponad dwadzieścia minut, bo nie wpadłem na to, że do każdego, do każdej z tych kart trzeba dodać ten sam program, czyli konfiguracja układu. I dopiero wtedy można się w to bawić, więc zajęło mi to w sumie sporo czasu. Ale nic się nie działo poza tym, więc nic nie straciliście. No, to jest ostatnia karta. Już tam no, niebieską już zrobiłem. Więc tak, e, interfejs. No super, i co teraz? O, światło się zapaliło, super. To mi coś da? Czy to nie ma kart? Dobra, tego nie będziemy wypuszczać, niech sobie tam siedzi. A my sprawdzimy tego kompa tutaj. O właśnie. Ale jeszcze moment, najpierw zapiszę grę. Dobra, kompa. Aktualne prace. O Jezus, ile tego jest. Jaskinia wodna. Hmm, cudnie. Grobowiec. Jeszcze lepszy. Grobowiec T X T.
Mhm, no dobra, czyli w tym grobowcu coś zamknięto specjalnie. Jaskinia wodna, tekst. Poczekajcie chwilę, ktoś mnie woła. Dobra, już jestem. Przepraszam was za to. Zespoły badawcze mające potwierdzającymi także naturę. Poczekajcie jeszcze chwilę, bo znowu mnie ktoś... Przepraszam was po raz kolejny, wracamy. Dodatkowe info, jakieś tam materiały, bla bla. Dodatkowe informacje, złożono raport dotyczący potencjalnego sabotażu. O, sabotaż. Redwood, na przykład w terenie kopalni. Hmm, czyli to jest nawiązanie do historii Reda. Hmm.
Choć może się wydawać, że dostęp do wspomnień, których gromadzenia ani trochę sobie nie przypominasz, może być źródłem niekończącej się rozrywki, to przyznać muszę, że stawia mnie także w kłopotliwym położeniu. Ten sabotażysta z jakiegoś powodu zabarwia mój umysł na czerwono.
Tak, aluzja do red, czerwony po angielsku, wiem. A, stanowisko Grenla- Grenlandia. Pewnie ten part musi być morderczo nudny, jednak przepraszam was, gram na ślepo i interesują mnie wszelkie fakty i dokumenty. Dlatego, by mieć całą fabułę.
Hmm, to nie, dobra. Ej, nie to chciałem. Prace międzynarodowe. Inne stanowiska badawcze. Plik jest uszkodzony, nie da się go otworzyć. Sterowanie drzwiami. O matko. No super. Dobra, moi drodzy, to by było tyle. To by było chyba na tyle. Znaleźliśmy kod, zostaliśmy śmiertelnie wystraszeni przez jakiegoś cholernego zombie. Eee, co tu jest w ogóle? I na tym byśmy skończyli, bo już mam też dość na ten, ten czas. Gierka jest mocna. No, żegnam was wszystkich serdecznie. Dzięki za oglądanie. Hejka.